Cześć, witam Was w drugiej części z serii Jak zrobić prostą bransoletkę z rzemienia. Zaczynamy od bransoletki z kauczuku, ale może to być też inny rzemień, na przykład ekologiczny albo naturalny. Do niego wybrałam metalowe półfabrykaty, tym razem w kolorze antycznego brązu. Dziś pokażę Wam też inny typ zapięcia na karabińczyk, a także jak zamontować łańcuszek do regulacji długości bransoletki, który jednocześnie ułatwia jej zapinanie. Co będzie potrzebne? Kawałek rzemienia długości dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Ja wybrałam grubość sześć milimetrów. Końcówki do wklejania o otworze dopasowanym do grubości rzemienia. W moim przypadku są to końcówki pięciomilimetrowe. Mój rzemień wchodzi na styk, mimo że jest troszeczkę grubszy, ponieważ go ugniatam. A także karabińczyk szesnastomilimetrowy. Będzie potrzebne kółeczko montażowe otwarte, jedno większe dziewięciomilimetrowe, które posłuży nam do zapinania. Dzięki temu, że jest większe, będzie to łatwiej zrobić. Drugie mniejsze, sześciomilimetrowe, do podczepienia karabińczyka. Przykładkę o otworze pięć i pół milimetra, ona też ciężko wchodzi, ale też daje radę. Szczypce inaczej kombinerki o płaskich noskach, dwie pary, nożyczki do przycięcia rzemienia i mocny klej jubilerski. Najpierw musimy zmierzyć obwód nadgarstka. Jeśli nie macie miary krawieckiej, owińcie sznurkiem nadgarstek, przytnijcie na odpowiednią długość, a następnie zmierzcie długość sznurka linijką. Moja bransoletka będzie miała długość dziewiętnastu centymetrów. Musimy zmierzyć tą odległość, czyli jak długie jest nasze zapięcie. Interesuje nas tylko odległość między końcówkami wraz z uszkiem. Małe kółeczko i karabińczyk oraz uszko końcówki mają razem dwa i pół centymetra. Po drugiej stronie większe kółko wraz z uszkiem to około dwanaście milimetrów. Razem wychodzi około trzy i pół centymetra. Od dwa milimetry nie chodzi. Żeby bransoletka miała długość dziewiętnastu centymetrów, potrzebujemy więc rzemień o długości piętnastu i pół centymetra. Czyli jeśli mój rzemień ma akurat siedemnaście i pół, odcinam te dwa centymetry niepotrzebne. Sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Nakładamy przekładkę. Teraz z dwóch stron końcówki do wklejania.
Przykładamy wszystkie elementy do linijki i jest dziewiętnaście centymetrów. Możemy wklejać końcówki. Ja używam Poxipolu. Wyciskamy dwie równe jego części i dobrze ze sobą mieszamy. Za pomocą na przykład wykałaczki wkładamy klej do otworu w końcówce, wciskamy rzemień. Mój rzemień wchodzi z oporem, bo wymiary są na styk, ale daje radę. Nadmiar kleju wycieramy chusteczką i to samo z drugiej strony rzemienia. Uważajcie, by uszy końcówek były tak samo ustawione. Do montażu zapięcia przydadzą się szczypce jubilerskie z płaskimi noskami. Rozchylamy duże kółeczko montażowe ruchem na boki, nakładamy uszko końcówki do wklejania i domykamy kółeczko. Teraz druga strona, rozchylamy małe kółeczko, nakładamy karabińczyk. Teraz końcówka do wklejania i domykamy kółeczko. Zapinamy i bransoletka gotowa. W ten sam sposób zrobiłam drugą bransoletkę. Jak widzicie, elementy w kolorze antycznego brązu pasują ładnie w obu przypadkach. Do drugiego zestawu użyłam cieńszego rzemienia o pięciomilimetrowego, ale końcówki są te same. Jedne wchodzą na wcisk, a drugie mają minimalny luz. Myślę, że nie ma z tym problemu. Możemy być w tej kwestii elastyczni, bo zawsze można troszeczkę upchać rzemień. Teraz druga bransoletka. I tu mamy elementy w kolorze antycznego brązu i zapięcie na karabińczyk, ale rzemień wkleiłam do płaskich końcówek. Dodatkowo zamontowałam łańcuszek do regulacji długości bransoletki. Dzięki temu pasuje ona na różne nadgarstki, a łańcuszek pomaga w zapinaniu bransoletki. Oto wszystkie półfabrykaty, które będą potrzebne. Końcówki o otworze cztery na osiem milimetrów, karabińczyk szesnastomilimetrowy, kawałek łańcuszka, który się nazywa ankier, wielkość ogniwek to siedem na pięć milimetrów, mogą być troszeczkę mniejsze, łącznik w kształcie serduszka, zawieszka w kształcie serduszka i kółeczka montażowe, jedno takie duże dziewięciomilimetrowe do zapinania oraz trzy mniejsze kółeczka do montażu karabińczyka, zawieszki i łącznika. I znów zaczynamy od zmierzenia długości naszego zapięcia, czyli po pięć milimetrów dojdzie nam z każdej strony, plus dwa kółeczka i karabińczyk. Razem około cztery centymetry. Potrzebny będzie więc rzemień o długości piętnastu centymetrów, bo piętnaście plus cztery to jest dziewiętnaście, a taką chcę długość bransoletki uzyskać. Sprawdzamy całość przy linijce, układamy wszystkie elementy, zgadza się. Wyciskamy dwa składniki kleju, dobrze mieszamy go ze sobą.
Wkładamy klej do otworu końcówki i rozprowadzamy po ściankach. Spłaszczamy koniec rzemienia i wkładamy do końcówki, dopychając do końca. Nadmiar kleju usuwamy chusteczką. Tak samo z drugiej strony. Pozostawiamy do wyschnięcia na dziesięć minut. Tymczasem zmontujemy łańcuszek, który składa się z kilku elementów. Potrzebujemy zaledwie dwa i pół centymetra, na pewno macie dłuższe odcinki. Żeby skrócić łańcuszek, nie potrzebujecie używać szczypiec obcinających, wystarczy rozchylić jedno z oczek i ściągnąć niepotrzebny kawałek. Teraz ruchem na boki rozchylamy małe kółeczko montażowe i do niego podczepiamy kawałek łańcuszka. Jeszcze nie zamykamy kółeczka, bo wejdzie tu jeszcze uszko od łącznika. Teraz zamykamy. Rozchylamy kolejne małe kółeczko montażowe i nakładamy zawieszkę. Następnie nakładamy drugie uszko łącznika, domykamy i w ten sposób łączymy całość. Tak to powinno wyglądać. Teraz całość montujemy do końcówki. Wykorzystujemy do tego duże kółeczko montażowe, to dziewięciomilimetrowe i jedna strona gotowa. Teraz z drugiej strony zamontujemy karabińczyk. Pamiętajcie, że zawsze rozchylamy kółeczko na boki. Dzięki temu nie zdeformuje nam się, nie powiększy, a później ładnie się domknie. I tak jak już wcześniej mówiłam, przytrzymując łańcuszek za serduszko, bez problemu zapinamy bransoletkę. Jak widzicie, ten sam rzemień pasuje i do okrągłego zapięcia magnetycznego w kolorze srebrnym, jak i do płaskich końcówek w kolorze antycznego brązu. To już wszystko w tym kursie. Mam nadzieję, że będzie pomocny. W kolejnym filmie pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę wykorzystując zapięcie toggle. Będzie też bransoletka z elementami w stali nierdzewnej. Zachęcam do oglądania. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!